No hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was w kolejnym oczywiście odcinku z gry Pokémon X Extreme Randomizer Nuzlocke, serii, która no cały czas wam się mega podoba, bo mega zaangażowanie cały czas widać tutaj i w lajkach, i w komentarzach, i w osobach, które dopiero co subskrybują kanał nowy, po raz pierwszy. <clears throat> No i słuchajcie, ostatnio znowu dobiliście 500 lajków, no i dzisiaj też zostawcie łapkę w górę, 500 lajkaczy, jutro kolejny odcinek, jak tak dalej pójdzie, to my dość szybko skończymy tę serię. Ale, no właśnie, moje Pokemony, tam troszkę je potrenowałem, nie jakoś mocno, minimalnie wręcz bym powiedział, no i zobaczymy, co tam będzie się dalej działo. Tu coś mamy, ale zanim tu przejdziemy, to coś tu się dzieje, o nie, to oni, o hej, Poketuberze. A, to jest Daycare, okej. Ja tam nie będę oczywiście na Nuzlocke'u bawił się tutaj, wiecie, w jajka Pokemonów. Nie, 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 nie mamy na to kompletnie czasu i możliwości. Some another time. O, dokładnie. Teraz się tym nie zajmujemy, wychodzimy stąd. Dobra, wy w dwójkę zawsze łazicie, idźcie sobie stąd i przestańcie nazywać mnie Poketuberem. To będzie dobrze. Znaczy wiecie, jak tam powiedzą raz od czasu do czasu, to jeszcze rozumiem, ale oni bez przerwy tak gadają. Aha, i wy teraz tu siedzicie, okej, dobra, sobie siedźcie gdzie chcecie. Ej, a ty? Co tam malujesz? Halo, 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 halo? Aha, wyzwała mnie na walkę nawet nie patrząc mi w oczy. Artysta taka Georgia. A co tam masz? Nidoran żeński. No Nidorany to fajne Pokemony, nie ma co. Każdy to dobrze wie. I 16 level, ej, one są mocne. Dobra, dawaj Confusion, liczę, że będzie dobre. Normalnie byłoby dobre na Nidorana, a tutaj no, jest not very effective niestety, no szkoda. Ancient Power bije, ale nie jakoś mocno jest, a jeszcze skryta walną, więc easy. Jest to cios specjalny, dlatego tutaj abilitka nie zadziałała nasza. Znowu Ancient Power, tylko żeby nie zboostował sobie statystyk. Dobra, będzie. Ej, znowu kryt, co się dzieje? Ten Nidoran ma jakiegoś farta. No ale dobra, załatwiony, o to chodziło. Brawo Radek, idziemy dalej. No tak, tylko te moje biedne Pokemony to widzicie, tak mało expią trochę, znaczy mało. Dobra, wiecie, że z Expol byłoby zbyt łatwo. No dobra, w sumie mój starter ma niski level, co mnie aż dziwi niesamowicie. Niższy niż inne Pokemony. Dobra, tutaj jest nasz przyjaciel, ale on nas nie interesuje, a tu mamy podwójną walkę. Dobra, jestem na to gotowy? Nie wiem, tu sami artyści. Skitty i Shinx. Śmieszne, że jeden to jest taki w sumie Pokemon piesek, a drugi Pokemon kotek, co nie? A u mnie proszę, ptak i pieseł, czy tam wilkeł, kto jak uważa. <laughs> Dobra, walnij tutaj, a ty może pyknij go skata? No mam nadzieję, że na Skitty będzie to dość dobre, zaraz się przekonamy zresztą. Najpierw Confusion, który zabiera połowę życia. Nie no, to Confusion jest na wszystkich not very effective, mówię wam, to jest cios niby dobry, ale tutaj się kompletnie nie opłaca. O, ale za to to było piękne i mocne. Fury Cutter też trochę bije.
No dobra, ale powinienem ich na spokojnie załatwić przy kolejnych uderzeniach, więc spokojnie. Ponawiamy ataki tak, jak do tej pory one były. Tak więc nie bójmy się, działajmy. Shinx załatwiony, natomiast no oczywiście nie ma innej opcji, żeby Skitty też nie padła. Tak więc Skitty... A, ona jest szybsza w ogóle. I co tam obniża? Defense. To sobie obniżaj, pięknie. No i takie podwójne walki to ja lubię, co nie? Łatwo idą. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, chociaż levele na szczęście są takie podobne, bo wiecie, też nie może być za łatwo, nie o to chodzi. No dobra, dobra, co my tu mamy? Co to było? A, dobra, to jest to miejsce, którego też nie będziemy odwiedzać, więc nas nie interesuje. Dobra, kolejny. Ej, czy tam była nasza przyjaciółka, czy mi się wydawało? Nie, nie, nie jestem pewny. Dobra, na razie mamy pana Piera. No był Nidoran żeński, czy to przypadek, że jest tutaj też Nidoran męski? No chyba nie. Dobra, to może tylko nie używaj tego Confusion, bo to jest naprawdę słabe. Może Rapid Spin będzie lepszy. No i widzicie, od razu super efektywny. Tu trzeba używać ciosów ziemnych, bo ciosy robacze są fatalne, naprawdę. Brawo, 16 level mamy, no ale widać, że jednak ten specjalny atak. Ej, uczy się U-turna. U, to jest normalnie fajny atak. A tutaj ma typ normal, ok. I 65 mocy, ale ta zmiana to jest, słuchajcie, bardzo fajna rzecz. Ej, Sludge ma w sumie 70 mocy. Znaczy nie, no 70 to jeszcze jest ok, ale ta celność mnie boli. Dobra, wolę mieć ciosy, które mają pewność trafienia, więc zmieniamy na U-turna. Taka możliwość szybkiej zmiany jest naprawdę potrzebna mi, więc czemu nie? Natomiast czekajcie, czy ja tu dobrze widziałem? Czy moje oczy mnie myliły? Nie, nie myliły mnie, to ona. Aha, i wszyscy, tylko brakuje tej wariatki Shony. Chce walkę z każdym? Jak to w parach? Aha, Tierno i Trevor i Poketuber i ja. Naprawdę, ja się czuję tak obśmiewany przez nich tutaj bez przerwy. Dobra, godzę się na to. Zawalczymy, słuchajcie, tutaj z Sereną na tych dwóch frajerów, którzy robią poważne miny, jakby myśleli, że się ich przestraszę. Ma Charmandera i Pineco. Ej, no ten Charmander to taki całkiem, całkiem. Ale dobra. Serena ma Gibla, nie? No kurczę, szanuję. Ale dobra, dawaj Rapid Spina, może na Charmandera, on się wydaje groźniejszym. Zobaczymy. Jest super efektywnie, nie no, naprawdę, ziemne ciosy są OP w tym moim randomizerze. Kto kolej... O! A ten tutaj bumerangu używa <laughs> z kości. Confusion. Przecież Confusion to tutaj, no właśnie, mimo tego, że dobry atak, no to ogólnie nie jest chyba na nikogo super efektywne. A, dobra, dobrze, że zacząłem, najpierw wyeliminowałem tego jednego Pokemona. Zmienia? Przecież to nie ma sensu teraz zmiana. Ale zmienia na Chinchou. Dobra, potraktuj go z potężnego ataku. No.
Serena, co ty odwalasz? Masakra, uzdrowiła mu trochę HP, bo ma Water Absorba, a Bonemerang, jak widać, jest wodny. Masakra, okej. Ale dobra, ta walka jest wygrana. No mówiłem, że tych dwóch typów nie ma z nami najmniejszych szans, więc spokojnie, spokojnie. Dobra, nasz starter to jest jednak potęga i moc. Dobra, Pineko, żegnamy się, to może, a może walnij z tri ataku, może będzie skuteczniejszy, mam nadzieję. No, bije porządnie, bije porządnie, zdecydowanie. Bardzo ładnie. Pokonani. A ty co tak, nie, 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 już więcej, nie, nie bijcie nas. <laughs> A my z Seriną to widzicie, to Shona idzie w odstawkę, Serena jest ciekawszą postacią. Ambrette Town, okej, tam zmierzamy, no to ja tam bym sobie zmierzał dalej. A, tylko że tu będzie tunel, ale zaraz, jest też możliwość przejścia tutaj. I tu też jest tunel. Cholera, nie wiem, którym tunelem iść. Tutaj mamy kogoś. Leczy mi Pokemony. Szanuję. Leczenie się przyda jak najbardziej. Nie, nie wiem, czy w tamtą część jaskini musiałem wejść, czy w tą, ale chyba w tą. Na to wygląda. I tu jesteśmy już na drodze numer 8. Zatrzymaj się, a kto to jest? No nie, to oni. Co tam twój Houndoom porabia? No dobrze sobie radzi. Jakbyście dali mi kamień do mega ewolucji, to bym się ucieszył. A kto to tam znowu wyzwania? Czy... A nie, nie, to jakieś aktualności i w ogóle. Okej. Dobra, tutaj jakieś na skróty poszedłem. No, ale to chyba słabe skróty. No chyba tak, tam jakiś ball. Ej, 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 ja te bole to ja chcę zdobywać. One mogą być naprawdę ciekawe, więc warto sprawdzać, warto ogarniać. Dobra, co tam masz? <clears throat> Ojejku, Psyduck. Ej, dobra, dobra, żebym teraz się nie pomylił, no bo przecież Psyducka sam mam w teamie. Więc właśnie, czekajcie, czekajcie. Jeżeli chodzi o Psyducka, no to on ma typ normal, no to nie mam nic super efektywnego niestety, no to ale walniemy z Rapid Spina, będzie dobre. Come on. I on ma 19 level w ogóle, jaja sobie robicie? Co to za wysokie poziomy? Ja tutaj, kurde, przychodzę z Pokemonami na którym tam? 16? 16 levelu, a tutaj 3 levele za dużo. Okej. Jak tak się bawisz, to tak się bawisz. O dobra, zmiana Pokemona. Masakra, biedny Houndoom, jak go zmuchnęło wręcz go. No ale wchodzi Arek, ale to no on to wiecie, że sobie radzi bez najmniejszych problemów, ale jest szybszy. Okej, ale to co z tego, że jest szybszy, jak nic nie robi. Dokładnie, Psyduck załatwiony. I myślę, że trochę doświadczenia wleci. No, trochę wpada, bardzo dobrze. Bardzo spoko. No dobra, dobra, to co ja tutaj jeszcze odblokowuję? Ej, bo strengtha to ja chyba jeszcze nie mam. O, Vivillony tutaj latają. No jak ładne, fajne Pokemony. No ale nie, no ja mam aż nadto teraz Pokemonów. Dwa w zapasie, nie łapiemy więcej. Dobra, tu będzie kolejny trener, więc zaraz sobie się z nim oczywiście zmierzymy.
Gardevoir na dziko. Ale Gardevoir nie mógłbym teoretycznie złapać, bo chyba miałem Kirlię, chociaż mógłbym powiedzieć, że mógłbym mieć Gallade'a, <laughs> czy coś. No nie, no dobra, no i tak nie możemy, ale Pokemony w trawie są zacne, jak widzicie. Dobra, Teddiursa. Okej, co ten mały pluszowy misiek może zrobić? Od razu powiem tak, nie śmiejcie się z Tediursa, ona mi już kiedyś zabiła Pokemona, więc z Tediursy się nie śmiejemy. Tediursa jest pewnie zła, bo zawsze mówiłem na tego Pokemona Tediurisa. Nie wiem, dlaczego tam zawsze i widziałem, a tam nie ma i. Ale to nieważne. Tediursa tutaj ze względu na to, że obśmiałem jego ksywę, przywalił mi z plaskacza, więc okej, jakoś to przeżyjemy. Raz jeszcze Rapid Spin, pięknie. Poczekamy, aż Houndoom wbije 17 level i damy mu trochę odpocząć. A, no właśnie, on już wbił 17 level, więc idealnie. Ajajaj, specjalny atak ładnie rośnie, ładnie, ładnie. No tak, ale na którym levelu? O, Clamperl. A dajmy Honsteriona, niech on sobie trochę powalczy. 15 level to trochę za mało. A ma fajne ataki, więc może tutaj coś porobić. A Clamperl na którym? Na 17. Ale Clamperl chyba nie jest jakiś mega, mega groźnym. Spróbujemy go najpierw uśpić. W ogóle to 100% szans na uśpienie to jest piękna sprawa, słuchajcie, dla Psyducka, naprawdę. Świetny atak, świetny atak, co sprawia, że ta kaczka staje się naprawdę dobrym Pokemonem. Confusion może w końcu dobra na kogoś. No, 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 no. Jak nie jest not very effective, to nawet potrafi coś zrobić, więc super. Ale oczywiście, słuchajcie, bijemy dalej, bijemy dalej. Ej, jak on przeżył? Co to ma być? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, Psyducku. One more time, Confusion. Tak jest, o to chodzi, o to chodzi. Dobra, 250. Unown, ojejku, no Unown jakich by ataków nie miał, to to jest słaby, strasznie słaby Pokémon, nim się nie przejmujemy. Jego statystyki są koszmarne. Chociaż przeżył tutaj, nawet nie stracił połowy życia. No to jest w ogóle jaka to jest literka niby? Powiedzcie, że mogę zmienić. Mogę chyba. Masakra, dobra, przestaję się śmiać z Unownów. Co to miało być? Dobra. <gasps> O, nie wierzę. Nie wierzę, nie. Jak ja się dam w Nuzlocku zabić Unownowi, to to będzie największy wstyd na świecie. Nie, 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 nie. Takie rzeczy się nie mogą dziać, nie mogą się dziać. Nie, proszę. Honsterion, ty miałeś fajny atak z uśpieniem. Nie, nie rób mi tego. Czekajcie, chwileczkę, chwileczkę. Masakra, dlaczego nie użyłem jakiegoś Tail Glowa na przykład? Gunk Shot jest słabszy. Nie no, spróbujemy go uśpić, słuchajcie. No to jest jedyne, co mogę zrobić tak naprawdę. Masakra, dawaj. Dobra, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no, ale zaraz, przecież ten atak będzie mnie bił. O kurde, to wcale nie była dobra decyzja. Ile to mi zabiera HP?
Nie wierzę, słuchajcie. Nie wierzę, to wcale nie była dobra decyzja, może lepiej było atakować dwa razy, licząc, że on użyje jakiegoś innego ciosu. Przecież to jest Unown, on chyba ma tylko jeden atak i nic więcej. Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, słuchajcie, Confusion go nie zabije. Znaczy, teoretycznie ma jakąś szansę na zabicie, ale obstawiam, że zostanie na czerwono, skoro nawet na żółto nie weszło. Użyję Gunk Shota, nie, nie wierzę, jak ja się dam zabić Unownowi, nie, no to jest masakra. Nie mogę zmienić Pokemona, dobra, Gunk Shot i błagajmy, żeby to był cios super efektywny. Proszę, proszę, proszę. Teraz byłby jeszcze szybszy, proszę. Psyduck, super efektywnie. Okej. Największy wstyd na świecie. Zostałem zabity przez Unknowna, nawet nie wiedząc, co to tak właściwie jest. A może to jest E jakieś odwrócone, nie wiem. Masakra, dałem się zabić Unknownowi. No normalnie nic, tylko rzucić YouTube'a, rzucić nagrywanie, schować się przed światem i nie wychodzić. <laughs> Nie mam pytań, Psyduck, wybacz mi. Jak to się stało? Jak to możliwe? Przecież Unown ma tak słabe statystyki, no jak to się wydarzyło? Nie, no masakra, no wstyd i hańba mi. Wstyd i hańba, no co ja mam więcej powiedzieć? Nie, no naprawdę, no wszystkiego bym się w życiu spodziewał, ale nie tego, że mnie Unown zabije. No ludzie, ja kiedyś zostałem pokonany przez Ditto, okej, była taka jedna seria, ale to już był Ditto, który się przekształcił i wtedy miał abilitkę, która uniemożliwiała mi ucieczkę. I co ciekawe, teraz znowu Unown też nie dał mi uciec. No ja wiedziałem, że ta passa jest za dobra, ja wiedziałem, że tu się musi zacząć coś psuć. Honsterion, wybacz mi, byłeś wspaniałą kaczką, która niestety nie doczeka się swojej formy Goldaka, ale może o to chodziło, żeby zginął w tej formie. Masakra, no jak to się stało w ogóle? Nie no, wstyd mi jest, ludzie, no co ja mam powiedzieć, no naprawdę. Honsterion to mi nie wybaczy, jak zobaczy, co tu się odwaliło. Jak i jeszcze raz jak? Bo ja nie wiem, ja sam nie wiem, ja się pytam, czekajcie, tu będzie jakiś przedmiot chyba do zdobycia. Masakra, masakra, no wstyd i hańba mi. Masakra, co tu się wydarzyło tak właściwie? Co tu się... Czekajcie, a to nie tutaj muszę wejść, tak jakby? Tak, tutaj mamy, o.
Persimberry, a idź tam z takimi przedmiotami. Teraz to ja już potrzebuję po prostu psychologa, żeby sobie porozmawiać o moich problemach z poksami. Czekajcie, czy ja mogę tu jeszcze jakoś wrócić? Nie. Będę musiał jeszcze raz chyba przejechać tędy i wtedy dam radę na dół. Nie, no aż mi głupio po prostu. No Unown, żeby zabił Unown. I to jeszcze Unown, taki prawdziwy Unown. O, Ambrette Town. Hej sąsiedzie, kto to tutaj? O, Serena, proszę cię, nie walcz ze mną, proszę cię. Tak, tutaj jest... Tutaj są skamieliny. Teoretycznie mógłbym ożywiać skamieliny, ale na razie z nimi czekamy, no bo wiecie, w końcu mam dwa Pokemony, które czekają w zapasie. A, nie, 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 nie leczymy najpierw, słuchajcie, nie leczymy, bo najpierw musimy odłożyć mojego Pokemona do boksa. Psyduck, wybacz mi. Odchodzisz do... O, to jest... A czekaj, a da się jakoś... Nie, nie, dobra, czekajcie, zrobimy coś takiego. Organize boxes. I to powinno być, słuchajcie, takie straszne miejsce poniekąd. To powinno być pokemonowe piekło. O, dlatego damy wulkan. I to będzie, jakby to powiedzieć, nie wiem. O, nazwę to miejsce, słuchajcie, wiem jak to nazwę, bardzo ładnie. To się będzie nazywało... A, pisać nie potrafię. To się będzie nazywało po prostu Hades. Ostatnio mam ochotę zagrać w jakąś grę związaną z mitologią grecką, więc to będzie mnie tak nakierowywać. Możecie dać w komentarzu jakieś fajne propozycje gier, które właśnie są związane z mitologią grecką. Dajcie znać. Natomiast ja biorę Pokemony po kolei, czyli pierwszym Pokemonem, którego zdobyłem, nie był Liepard, czyli Zegdziu, tylko Natalia, czyli Solosis. Solosis też trochę potrzebuje do ewolucji niestety. No ale bierzemy go i mam nadzieję, że będzie mocno expił. Oby tak było. Na salę to ja raczej jeszcze gotowy nie jestem, tak mi się wydaje. W ogóle właśnie, zamiast do miasta. Ej, ale Pokemon ogólnie podleczyłem? No chyba są podleczone. Ja to bym się jeszcze tutaj wybrał, bo tu są jakieś fajne przedmioty w różnych miejscach. Przynajmniej tak mi się wydaje. I może coś zdobędziemy. Przy okazji zobaczymy, jakie Pokemony tutaj występują. Ale no nie, no wstyd i hańba i nie wiem co jeszcze. Naprawdę, no strasznie mi głupio, słuchajcie. No jak można dać się zabić Unownowi? No nie wiem. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzu, dajcie jakiegoś znicza, nie wiem, albo napiszcie, nie wiem, że wstyd, no wstyd, no co ja mam powiedzieć, no wstyd, nic więcej. Masakra. To wcale nie tak, że ja nie lubię Psyducka i go ubiłem, nie, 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 żeby nikt nie myślał, że tak było, nie, nie, nie. Ja lubię Psyducka, naprawdę, polubiłem tego Pokemona. O, a tu Deerling. A, dobra, to jest Deerling, myślałem, że to jest ta jego wyższa forma Soulsback, okej, coś mi się pomyliło. A, no Handum, ja cię miałem nie trenować już teraz, no ale dobra. 20 level! Powiem wam, że włączę...
Od kiedy Rage bije dwa razy? Przepraszam bardzo, ale od kiedy Rage bije dwa razy? Ja się pytam. Ej, dobra, on mi za dużo zabrał. Co tu się dzisiaj odwala? Ja się pytam. Dobra, Arek, wchodzisz tym. Ej, dziwne rzeczy się dzisiaj dzieją. Ja włączam Expola jednak, wiecie? Bo tu się okazuje, że wcale nie jest łatwo. Co tu się... Od kiedy Rage bije dwa razy? Co tu się dzieje? Ja się pytam, nie rozumiem tego. Ej, kompletnie nie rozumiem tego, co się dzieje. Radek, wchodzisz, ty nie wiem, mam nadzieję, że będziesz miał jakiś dobry atak. Dobra, słuchajcie, muszę przestać zmieniać Pokemony. Co tu się dzisiaj odwala? Ancient Power, dobra, to musi być słabe. To nie zmniejszy mi obrony. Dobra, jest gorsze, ale no nie wierzę, zboostowało mu wszystkie statystyki. No ja się chyba załamię zaraz. Co to jest grane? Ej, coś mnie bije cały czas. Ja nie wiem, co mnie bije drugi raz. Ej, nie kumam tego, co tu się odwala. Kompletnie tego nie rozumiem. Dobra, dawaj Confusion. Nie, nie wierzę. Nie wierzę, nie. Ej, co jest grane? Co mnie niby... Dwa razy zboostował statystyki. To jest niemożliwe. Boże, jaki fart, że to było super efektywne. On był po dwóch boostach, słuchajcie. Ten Pokémon, ten mały Pokémon mógł mi zabić całą drużynę. Co jest grane? Co się dzieje w tej serii? Nagle zaczęło się dziać. Było tak dobrze i takie rzeczy się dzieją. Signal Beam, całkiem dobry atak, ale mała celność, kurczę. To jest dobre, ale nie wiem, czy tego używam w sumie. A w sumie z Pain Splita to rzadko korzystam, dajmy to. Nie, no słuchajcie, jaki fart, co tu się... Znaczy, fart i nie fart jednocześnie. Rozumiecie, jak to jest w ogóle użyć dwa razy Ancient Powera? I dlaczego ten Rage bił dwa razy? Nie rozumiem, co tu się w tej walce wydarzyło. Dobra, nie, wiecie co? Włączamy Expshera, bo ja sobie nie poradzę, naprawdę, ja to widzę. Widzę, że tu się dzieją rzeczy co najmniej dziwne. A takie rzeczy nie powinny się dziać. Ewidentnie nie powinny się dziać. Nie no, naprawdę, okazałoby się, że mały Deerling mógł wyeliminować całą moją drużynę. No przecież takie rzeczy nie powinny mieć miejsca w cywilizowanym świecie. Nie no, jakby mnie jeszcze Deerling ubił, to już w ogóle bym naprawdę chyba by już nie było odcinków codziennie, bym naprawdę nagrywał raz na miesiąc, tak żebyście zapomnieli o tej serii. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, kompletnie nie wiem, co tu się odwala, ale tak być nie powinno, no. Masakra. Nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, co tu się dzieje. Ale to jest chore, chore. Dobra, zmieńmy sobie Pokemona.
Może dobra, może ty powalczysz, może ewoluujesz w końcu, bo ja czekam na twoją ewolucję. A, dobra, bo to jest to akwarium, tylko z tego akwarium dało się chyba zejść w ogóle gdzieś, jak dobrze pamiętam. I tam będzie jeszcze obszar. Tak, to jest droga numer 8 i ona nie powinna być zablokowana. Tutaj być może będą też trenerzy. O, proszę bardzo. Mago Berry sobie leży. Szkoda, że berry nie zostały zastąpione jakimiś innymi przedmiotami, żeby też coś fajnego wleciało. Nie pogardziłbym. A nie. Tak, mam poczekać. To na mnie nie przepuści. No to słabo, słabo, strasznie słabo. Dobra, czyli tu nie przejdziemy na razie, to już wiemy. No dobra, ale... Ej, a czekajcie, czekajcie, czy ja tam coś widziałem? Czy tu nie ma ścieżki? Owszem, tu jest jakaś ścieżka i... A, ale to jest też do miasta po prostu. Tak, idę wybrzeżem, w ogóle strasznie zasuwam. Focus Band, fajny przedmiot. Nie pogardzę. Aczkolwiek nie, no dajcie spokój, co ten Deerling odwalił, co ten Anon odwalił, co tu się w tej serii dzieje? Miała być taka miła i przyjemna seria. Co nie? Taka seria, gdzie niektórzy mówili, że najprostsza z wszystkich, tutaj nikt ginąć nie będzie. No nie wygląda mi to, słuchajcie, żeby mi nikt ginąć nie miał. Naprawdę mi to tak nie wygląda. Dobra, co my tu jeszcze mamy ogólnie w tym mieście? Może coś ogólnie interesującego. A nie, zaraz, w tym mieście nie było sali. Nie, w tym mieście sali nie mam. No. Dobra. Ej, a jakbym sobie tak, słuchajcie, odłożył skamieliny i ożywił je, tylko że sobie znowu je zostawił jako te takie dodatkowe Pokemony, co nie? Na przyszłość. W sumie w tej serii ma to sens. Ale z kim ja muszę porozmawiać? Aha, jakbym miał Genesecta, gościu, skąd ja mam mieć Genesecta? Zwariowałeś? Przecież nie mam takiego Pokemona. Dobra, coś tu się dzieje. Serena przyszła. Czekaj na mnie. A, dobra, mieliśmy w dwójkę przyjść, coś się dowiedzieć o Mega Evo. Tak jest. Witajcie, przyszli archeologowie. <laughs> Tak. Mam na imię Serena i to jest Judy. Tak, no jesteśmy w sprawie tak właściwie nie skamielin, tylko żeby dowiedzieć się coś o Mega Ewolucji. A więc jesteście studentami profesora Sycamora, słyszałem o was. No ale on jak widać też nie za dużo wie na ten temat, ale no właśnie, skamieliny. Ja coś wiem więcej o skamielinach i z chęcią z tobą porozmawiam, kolegą. No i co teraz? Tak, żeby porozmawiać z asystentem. Glittering Cave, tam mamy się udać. Dobra, pójdziemy tam sobie z pewnością. No dobra, ale to kto tu przyjmuje skamieliny? Ja się tak zapytam. Nikt? Nie, czekajcie, zaraz zobaczymy. No przecież ja mam dwie skamielinki, a może muszę wejść i wyjść, żeby Serena zniknęła. A nie, ona tu dalej jest. Ale no to jak to jest w ogóle? A, bo on jest w tej jaskini, dopiero jak tam wróci, to będzie mógł mi tam ożywiać skamielinę. Okej, rozumiem. Wszystko rozumiem. No i tu będzie przejście, tu będzie Rajorn potrzebny między innymi. No witam.
Tak, na Rajornie będzie trzeba jeździć, pamiętam to, dokładnie to pamiętam. Dobra, jesteśmy na drodze numer 9. No i tak jak mówiłem, jest tu Rajor. Ej, czy tu zawsze pada? Nie wiem, ale jak widać trzeba iść. Czy tutaj normalnie dzikie Pokemony nas nie atakowały? Czekajcie, którym to się biło w to wszystko? Nie, bo tu się... A, tu się nie robiło rozpędu, tylko trzeba było właśnie tak chodzić i rozwalać. Okej. A, są też dzikie poksy, a wśród nich mamy... No, Zebstrike, ciekawy Pokemon. Ale z Zebstrike'ą wolałbym nie walczyć, bo to jest dość szybki Pokemon w ogóle. I nie mogę uciec. No tak, tylko tego mi brakuje, żebym nie mógł uciec. Nie no, proszę cię, ucieknij. Ej, nie, nie, dobra, ten Pokemon używa dwa razy Bulk Upa. Zabierzcie mnie stąd, ucieknij z tej walki, no. Dziękuję. Ja już po prostu tak mi ręce chodzą, bo się boję tego, co tu się wydarzy, jak one się boostują, tak jak tamten przez Ancient Powerem. Dobra, możemy zejść, możemy sobie zebrać cokolwiek tu mamy. Chill Drive. A co robił Chill Drive tak właściwie? Zaraz zobaczymy. To było dla Genesecta właśnie. O proszę. Lodowy typ dostaje wtedy. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Dobra, wsiadamy raz jeszcze. Może sobie... Czekajcie, który z moich Pokemonów jest w ogóle najszybszy, tak z czystej ciekawości? A no tak, jak on miał go wyprzedzić Zebstrike'a, jak on ma 20 speeda? Ej, masakra, mam tak wolne Pokemony, tylko Houndoom jest szybki. Dlatego może dajmy sobie jego na pierwsze miejsce i naprawdę, szybkość moich Pokemonów jest zniewalająco słaba. Ej, co ty robisz? Jedziemy, jedziemy dalej oczywiście. Poszukujemy skarbów. O, tam też coś jest ukrytego, więc ej. No właśnie, można jechać, ale co chwila musi coś atakować. Scraggy. Scraggy to bardzo fajny Pokémon, ale nim się teraz nie zajmujemy. No niestety jeszcze mamy Liparda w zanadrzu jak coś. <laughs> Dobra, dawaj tu. Zsiadamy. No te teraz możesz zsiąść, tak jest. No i zobaczmy, co tu mamy. Rostberry. No to tak średnio. Wolałbym coś ciekawszego. Dobra, Rhyhorn ponownie. Jedziemy, jedziemy. Jak widać, Rhyhorny są tutaj, widzicie, bardzo pożytecznymi Pokemonami. Ojejku, to będzie taka walka powietrzna. Czy ta walka powietrzna nie jest potrzebna, ale ja chyba nie będę jej toczył. Mam złe wspomnienia z takimi walkami, słuchajcie. Bo tam można tylko mieć Pokemony latające i okaże się, że w sumie może nikogo nie będę miał. No witam. A tutaj nic się specjalnego nie dzieje, a ty mi coś powiesz? Tak mi się wydaje przynajmniej, że tutaj była taka walka powietrzna. Takie mam wspomnienie. Glittering Cave. A, no tutaj będzie się działo, słuchajcie. W tej jaskini, ale ja myślę, że do tej jaskini tak sobie na spokojnie ruszymy, ale już w kolejnym odcinku. W tym i tak działo się wiele złego, więc Lepiej uważajmy, tylko tyle powiem. Lepiej uważajmy. Natomiast moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, mimo wszystko, mimo śmierci pierwszej, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napiszcie jakiś pocieszający komentarz chociaż. No i widzimy się może jutro, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, ale to tyle na dzisiaj, tak więc do zobaczenia do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!